Łukasz Chymiński, witam Państwa i zapraszam na powiększenie w studiu ze mną goście, oficer rowerowy Maciej Porębski, witam serdecznie. I wiceprezes Stowarzyszenia Rowerem do Przodu Robert Górski, witam serdecznie.
Witam wszystkich.
Dzień dobry.
Panowie, cykliści w studiu naszym przyjechali rowerami do studia czy nie?
Oczywiście.
Oczywiście.
Oczywiście. To sprawdzę po programie, czy zaparkowany. Panowie, zaprosiłem Was do studia, żeby porozmawiać, myślę, o dwóch takich ważnych tematach. Pierwszy związany ze zmianami w przepisach ruchu drogowego. Tutaj mnóstwo przywilejów zyskali rowerzyści, ale też wielką odpowiedzialność. Drugi to masa krytyczna. Zaczynamy od zmian w przepisach. Będę pytał Was przemiennie, postaram się, ale zacznę od oficera rowerowego. Funkcja urzędnika zobowiązuje. No najważniejsza zmiana w tych przepisach to chyba to, że rowerzysta podążający ścieżką rowerową nie musi ustępować pierwszeństwa samochodom, które ją przecinają, tak?
Tak. Znaczy ścieżką rowerową, która biegnie wzdłuż drogi z pierwszeństwem przejazdu. Trzeba to doprecyzować. E, I ma pierwszeństwo przed wszystkimi e, samochodami, które, pojazdami, które skręcają e, w, w drogę poprzeczną i które wyjeżdżają z drogi poprzecznej. To, tak to wygląda.
No właśnie, i dopytam, i w Zielonej Górze mamy takich kierowców, którzy rzeczywiście na te przepisy zwracają uwagę, no bo weszły w życie dwudziestego pierwszego maja. Pewnie po drogach już rowerzyści, niektórzy z tego korzystają. No wy na rowerach jeździcie bardzo dużo i jaka jest ta kultura jazdy i ten kontakt rowerzystów i kierowców samochodów?
No, znaczy ogólnie przez wiele lat to było bardzo źle z tym, ale ja muszę powiedzieć, że z roku na rok jest lepiej i ta kultura się poprawia, zarówno kierowców, jak i rowerzystów, to trzeba zaznaczyć. A co do wspomnianego wcześniej, wspomnianej wcześniej zmiany, moim zdaniem kierowcy zaczęli się do tego stosować. Nie wszyscy, ale też trzeba przeanalizować dlaczego. Bo mamy przejazdy, ale na przykład są takie przejazdy, które nie zawsze są do końca dobrze oznakowane i nie zawsze są do końca dobrze widoczne, bo na przykład rowerzystów nadjeżdżających zasłania na przykład grupa krzewów. Tak jak jest na przykład na Wojska Polskiego, a to taki szczegół.
No to tak, taki szczegół, nad tym trzeba będzie popracować. To jedna ze zmian. Kolejne, bo mi bardzo podoba się ten zapis, który mówi o tym, że w momencie, kiedy rowerzysta natrafia na korek, jedzie, do, dojeżdża do zakorkowanej ulicy, może wyminąć te samochody z prawej strony. Zdarzało wam się już tak robić na ulicy?
Tak, no to było tak do tej pory, że wielu rowerzystów właśnie łamało przepisy, wyprzedzało e, samochody stojące w korkach z prawej strony.
Znaczy jak wyprzedza, jak, jak stoją, to wtedy omijają, nie można było wyprzedać.
Cześć.
Jest.
Omijają.
Tak, bo
Tak, ale nawet, nawet
Stosujemy...
to jest, bo to jest właśnie
nie.
Tak, to jest ważne.
tu diabeł tkwi w szczegółach.
Wyprzedzanie, tak, omijanie, omijanie.
No tak, ale czasami samochody też, też dojeżdżały na czerwonym świetle powoli do linii zatrzymania i wtedy było wyprzedzanie. Więc teraz jest to dozwolone, rowerzyści mogą z prawej strony wyprzedzać i omijać e, kierowców.
No i też będą śluzy rowerowe bardzo często teraz lokalizowane między linią zatrzymania a przejściem dla pieszych.
O te śluzy chciałem zapytać, co to dokładnie jest, bo mi to dużo nie mówi. Myślę, że telewidzowie też bardzo
To jest
To jest, to jest takie wyznaczone miejsce na skrzyżowaniu między linią zatrzymania dla samochodów a nie wiem,
chcieliby to poznać.
przejściem dla pieszych.
przejściem dla pieszych, przejazdem ewentualnie rowerowym, gdzie rowerzysta może się zatrzymać i ma możliwość ruszenia przed samochodami w momencie, gdy zapala się zielone światło. Są różne formy śluzy, przeważnie śluza ma za zadanie umożliwić pokonanie lewoskrętu. To się wydaje troszeczkę mało rozsądne, no jak to, rowerzysta, czemu on miałby ruszać pierwszy? Dlatego miałby ruszać pierwszy, ponieważ wiadomo, momenty, gdy kierowcy ruszają przy skrzyżowaniu na zielonym świetle, to są momenty najbardziej kolizyjne. Wtedy najczęściej dochodzi do stłuczek. No i proszę teraz sobie wyobrazić, że jeszcze między tymi samochodami miałby się znaleźć rowerzysta. Lepiej, gdyby on się znalazł z przodu, tak by było dla niego bezpieczniej, zdecydowanie bezpieczniej. No a jeszcze dodam do siebie, że w wielu przypadkach rowerzyści szybciej opuszczają to skrzyżowanie niż, niż kierowcy. Dużo szybciej reagują na zmianę oświetlenia, mają lepszą widoczność i dlatego ja uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Zresztą ono jest stosowane w tych rowerowych potęgach jak Holandia, Dania i mam nadzieję, że u nas w mieście też zacznie się stosować tą formę organizacji ruchu. Tak samo zresztą jak już zaczęto używać ją we Wrocławiu na przykład.
No właśnie, ja dopytam, bo jeszcze oprócz śluzy pojawiają się kontrapasy i to też wprowadza takie u mnie bynajmniej zdziwienie, bo tak nie, nie do końca rozumiem to pojęcie. Jak moglibyście mi wytłumaczyć, o co dokładnie chodzi?
Z kontrapasem sprawa wygląda tak, że kontrapas sprawia, że ulica, która jest jednokierunkowa, tak naprawdę staje się w tym momencie jakby ulicą dwukierunkową, przy czym ten drugi pas jest dużo węższy i jest przeznaczony tylko dla rowerzystów.
No
To tak jakby mieć drogę dwukierunkową, tylko że ten drugi kierunek jest tylko dla rowerzystów.
Co ważne, na kontrapasie rowerzyści mogą tylko jechać w jednym kierunku.
W jednym kierunku, nie w obu.
To nie jest tak, że w, dru- w drugim kierunku razem z samochodami muszą jechać po tym pasie dla samochodów. Rowerzysta nie ma prawa jechać kontrapasem pod prąd.
dokładnie tak. Dobra, panowie, myślę, że ten temat zmian w przepisach możemy zamienić, zamknąć i zmieniamy go na... Ja się zastanawiam, bo tak, mamy mnóstwo zmian, a czy my w Zielonej Górze mamy tak naprawdę gdzie na tych rowerach jeździć? Bo jak was dziś spotkałem pod Biurem Zarządzania Drogami, to staliście z petycją, która tam wyliczała usterki na drogach, gdzieś jeździliście po mieście, po ulicy Wojska Polskiego, pokazywaliście krawężniki, które trzeba obniżać, tak więc chyba tych usterek...
Tak, znaczy to jest naprawdę, tych usterek jest bardzo dużo, akurat ale na Alei Wojska Polskiego one są mocno odczuwalne. Z tego względu, że Aleja Wojska Polskiego No na, na tej ulicy jest teraz największy ruch, jeżeli chodzi o rowerzystów. I tam jest najwięcej usterek, po prostu najwięcej jest uszkodzeń tej nawierzchni polbrukowej, jest bardzo dużo wysokich krawężników i to przeszkadza. Brakuje przejazdów rowerowych, a jeżeli są, to są źle wymalowane. Także to są takie sytuacje no wątpliwe, no nie wiadomo, z jednej strony mamy ścieżkę rowerową, która z jednej strony się nie kończy, bo nie ma znaku, który by informował o tym, że się kończy, a z drugiej strony nie ma prawidłowego oznakowania przejazdu rowerowego i to może rodzić w przyszłości takie sytuacje konfliktogenne w momencie, gdy dojdzie do spotkania rowerzysta-samochód.
No właśnie, urzędnicy tolerują to wasze zachowanie, no stricte zachowanie, no bo wasze wizyty są bardzo częste z tego co wiem i w Biurze Zarządzania Drogami, i w Urzędzie Miasta.
No to są...
Jak oni na was reagują?
No to oni...
Znaczy reagują bardzo różnie. Znaczy ja powiem tak, że w chwili obecnej taki najlepszy kontakt mamy z Wydziałem Inwestycji Miejskich i tutaj sobie tą współpracę bardzo chwalę i uważam, że jeżeli tak dalej będziemy współpracować, to, to jeżeli chodzi o nowe inwestycje, to ta poprawa infrastruktury będzie miała miejsce. Zresztą ostatnio z tych projektów, które mieliśmy okazję widzieć, mówię tu o między innymi projekcie trasy aglomeracyjnej, no to naprawdę ja jestem zachwycony.
No, urzędnicy, u, urzędnicy no niestety teraz muszą poprawiać te wszystkie usterki, bo nie słuchali nas przez wiele lat.
Jako urzędnik, a tu jako cyklista.
My wysyłaliśmy wielokrotnie pisma jeszcze cztery trzy lata temu. Mówiliśmy, że projekty remontów dróg czy budowy nowych dróg są wadliwe. No i dzisiaj wydajemy jeszcze raz pieniądze na poprawki błędów, których można było uniknąć. Na szczęście teraz właśnie sytuacja się, się zmieniła, no i właśnie projekt trasy aglomeracyjnej jest naprawdę na najwyższym poziomie.
Ja dopytam o zieloną strzałę, bo no, jakiś czas temu mieliśmy głośną aferę, trochę sprawa przycichła, spuszczono z tonu, no ale nic się jeszcze nie wyjaśniło do końca, tak?
Czy to w mediach troszeczkę mniej się teraz o tym mówimy, cały czas trzymamy rękę na pulsie. Wykonawca ma czas do dziesiątego czerwca na wykonanie poprawek.
A to zależy od, od...
Jeżeli nie wywiąże się z tego terminu, to będzie płacił kary za każdy dzień spóźnienia jakieś trzy tysiące siedemset złotych. No i tak jak powiedziałem, my cały czas pilnujemy tych wszystkich poprawek i nie odpuścimy na pewno, nie odpuścimy wadliwej nawierzchni ścieżki rowerowej, tych nierównych chodników, źle wykonanych skarp, z źle wykonanego odwodnienia. Tam jest mnóstwo błędów i dopóki to nie będzie poprawione, to my nie odpuścimy na pewno.
To jest tak, że te błędy z pozoru wszystko wygląda w porządku, bo jest ścieżka, jest wylany asfalt i się jedzie, jest fajnie, ale jest przyjemnie, ale, yy, ale no, no ja wiem, że to nie potrwa długo, bo za jakiś czas pojawią się na pewno pęknięcia, porozsadza krawężniki i Najgorsze jest to, że może po prostu zasypać nawet ten jar, bo tam w niektórych miejscach są za strome skarpy i przy pierwszym większym deszczu to wszystko może pokryć ścieżkę i chodnik.
Tak, jak się nią spaceruje, to jest przyjemnie. Panowie, ja chciałem zapytać, czy Zielona Góra na mapie Polski jest mocna, jeżeli chodzi o rowery, rowerzystów, o ten klimat budowania infrastruktury rowerowej, czy jesteśmy na szarym końcu?
Znaczy, na pewno jesteśmy lepsi od Gorzowa, dużo lepsi od Gorzowa, bo u nas już na nowych ścieżkach raczej nie stawia się słupów na, na środku. W Gorzowie cały czas jest to praktykowane. U nas no, już tak mniej więcej połowa ścieżek powstaje z asfaltu. Mam nadzieję, że w tym roku uda nam się przepchnąć uchwałę asfaltową. To będzie taki zbiór wytycznych dla projektantów i urzędników, które, który zostanie zaakceptowany przez Radę Miasta. Tam będzie jasno powiedziane, że wszystkie ścieżki rowerowe muszą być wykonane tylko i wyłącznie z asfaltu, krawężniki na zero centymetrów, żadnych słupów, żadnych wiat autobusowych na środku ścieżek. Po prostu czekamy na ten dokument. A jeżeli chodzi o porównanie do, do reszty, tak.
No właśnie, bo od Gorzowa jesteśmy lepsi, a...
No jesteśmy jeszcze daleko za Gdańskiem na pewno. W Zielonej Górze cały czas urzędnikom i policjantom akceptującym organizację ruchu brakuje odwagi. Tutaj myślę, że możemy brać przykład z Wrocławia, jeżeli chodzi właśnie o śluzy rowerowe, o kontrapasy i o wiele innych rozwiązań.
Pasy rozwiązań organizacji ruchu po jezdni.
No, we Wrocławiu teraz wokół Starego Miasta tworzy się mnóstwo kontrapasów, wyrzuca się samochody. W ubiegłym miesiącu we Wrocławiu w ścisłym centrum miasta zlikwidowano sto pięćdziesiąt miejsc parkingowych. No w Zielonej Górze, jak mówimy tylko, że trzeba zlikwidować gdzieś pięć miejsc parkingowych, żeby zrobić parking rowerowy, no to o, o, napotykamy na wielki opór. To niestety jeszcze, no nie wiem, w, w całej Polsce pokutuje takie przekonanie, że samochód jest takim wyznacznikiem statusu społecznego, że wszędzie trzeba dojeżdżać samochodem. No to powoli się zmienia. To, to wynika, myślę, z tego, że u nas był komunizm i, i samochód był takim dobrem luksusowym, mało dostępnym, a na zachodzie jakby samochód był dostępny od, od początku jego wynalezienia. Polacy są jeszcze cały czas zachłyśnięci jazdą samochodem, ale tak jak mówię, to powoli się zmienia, coraz więcej osób przesiada się na rowery. O tym może świadczyć fakt, że w tym roku w zielonogórskich sklepach rowerowych są trzy razy większe obroty niż w zeszłym roku, więc coś jest na rzeczy.
I połowa, i po, i połowa tych, połowa tych sprzedanych rowerów to są rowery klasy komfort, czyli takie rowery miejskie.
Panowie, zbliżamy się do końca, to jeszcze na koniec, bo tutaj mamy silną reprezentację zielonogórskich rowerzystów. Będziecie sprawdzać waszą ogólną siłę, masa krytyczna w piątek. Bardzo ciekawe przedsięwzięcie. Co zapraszacie wszystkich rowerzystów?
Oczywiście zapraszam wszystkich mieszkańców miasta, nie tylko miasta, na masę krytyczną. Liczymy na to, że będziemy się dobrze bawić i im będzie nas więcej, tym będziemy Jakby co się dzieje?
Mieli większy wpływ na to, co się dzieje w mieście. No, w zeszłym roku było dwieście pięćdziesiąt rowerzystów.
A jakie macie ambicje w tym roku?
W tym roku myślę, że będzie grubo ponad pięćset osób. Już na, na Facebooku mamy około stu, stu zgłoszeń.
Znaczy,
Mamy pięćset plakatów do rozwieszenia. Dzisiaj będziemy je rozwieszać w mieście, więc myślę, że będzie dużo więcej rowerzystów niż w zeszłym roku.
To jeszcze na koniec.
o ile pogoda dopisze. <laughs>
Pogoda dopisze na koniec, gdzie, kiedy dokładnie data.
Na Placu Bohaterów przy fontannie w piątek o godzinie osiemnastej startujemy.
Panowie, serdecznie dziękuję za wizytę Państwu. Przypominam, Maciej Porębski, oficer rowerowy, Robert Górski, wiceprezes Stowarzyszenia Rowerem do Przodu.
Dziękuję bardzo.
Panowie, serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Zapraszam na kolejne powiększenie siedemnasta czterdzieści pięć. Do zobaczenia.
Do widzenia.